Ja bym, kochany, jeszcze o jednej rzeczy na koniec chciał powiedzieć, mianowicie o cielesności, o dotyku, bo to jest dla mnie ogromnie wyzwalające i o tym już mówiłem kiedyś w podcaście, jaką dumą napawa mnie to, że ja mogę z tobą czy z innymi moimi przyjaciółmi się po prostu szczerze, czule przytulić. W miejscu publicznym, w knajpie, w barze, postać sobie, czy, czy tak jak my czasami sobie lubimy postać w takim objęciu, czy iść sobie w objęciu. To jest dla mnie chyba najmocniejsza rzecz, jakby czucie się blisko, tak nieromantycznie blisko z innym facetem. To też jest taki, tak jak już mówiłem, ten klucz do takiego otwarcia się i do takiego wyzwolenia się z okowów jakiegoś takiego stereotypu, że ja czegoś nie mogę. Bo, bo ja czuję, że jak ja mogę iść z moim przyjacielem, który wiem, że czuje się źle, bo nie wiem, bo ma problem w związku i ja mogę iść z nim po prostu objęty i tam nie ma żadnego po prostu podtekstu romantycznego i ja nie czuję, że ktoś, ja, nie, inaczej, ja mam to w dupie, że czy ktoś na nas patrzy i myśli, że my jesteśmy gejami, to ja się czuję najbardziej męski na świecie.
Tak, i to jest taka potęga.
To jest potęga.